Weź. Nieźle muszą się w upał męczyć. Weź. Sejmik sobie agregat, Sejm Silver sto trzydzieści sobie agregatuje. Tam daleko drugi Sejm Silver. Orka i talerzowanie pełną parą pod, prawdopodobnie pod siewy rzepaku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest taki krótki live'ik, bo za chwilę spadam do domu po aparat nagrywać wam odcinek bezpośrednio z aparatu. Po prostu będzie lepiej będzie z aparatu nagrywać niż... A jest gorąco. Wyobraźcie sobie, że mamy jedenastego, że mamy dzisiaj dwunastego września, co nie? I na termometrach w słońcu, kochani widzowie, jest ponad trzydzieści, czterdzieści stopni. Piękne babie lato, piękna złota polska jesień. Niestety chyli się ona ku upadkowi. W sensie pff, złota jesień się kończy, niestety. Cała transmisja będzie do rewaczu. Rewaczu. Rewoczu. No. Do zobaczenia wkrótce.